Cześć! W piątek 17 maja 2019 roku na oficjalny kanał YouTube Minecraft został wrzucony trailer nadchodzącej gierki Minecraft Earth. A z racji takiej, że moje streamy z Minecrafta zbierają dużą ilość wyświetleń w porównaniu do reszty kontentu, to pomyślałem, że zrobię ten film. Więc o co chodzi z Minecraft Earth? Minecraft Earth ma być grą na urządzenia mobilne i ma funkcjonować w tak zwanej rozszerzonej rzeczywistości. Co to oznacza? Będzie ona wykorzystywała aparat w telefonie i nakładała na niego fikcyjne obiekty, aby dać wrażenie, że niby jakaś budowla albo mob tam stoi. Jest to oczywiście coś na wzór kilkuletniego już Pokémon Go. Nasuwa się takie pytanko, jak w to będzie się grać? Jestem prawie pewien, że Minecraft Earth będzie wymagał od nas poruszania się po prawdziwym świecie. <clears throat> Dokładnie tak samo jak Pokémon Go. W celu zbierania bloków i zabijania mobów. I już tłumaczę, skąd to wnioskuję. W tym momencie, który teraz widzicie na ekranie, w oficjalnym trailerze, pojawiają się nagle pojedyncze bloki i drzewa. Zapewne tak będzie właśnie wyglądało ich zbieranie, czyli idziesz gdzieś i co jakiś czas pojawiają się losowe bloki. Tak jak pojawiały się losowe Pokemony w tej grze od Nintendo, do której cały czas nawiązuję. <laughs> Pewnie aby zebrać taką cegłę, będzie potrzeba mieć odpowiedniej jakości narzędzia, które oczywiście będą się niszczyć i będzie można je albo jakoś zdobyć, no albo kupić w sklepie za prawdziwe pieniądze, bo nie oszukujmy się, oni też będą chcieli coś na tym zarobić. Na oficjalnej stronie internetowej Minecrafta pojawia się jeszcze informacja o zbieraniu szeregu lubianych i nowych mobów, a także o hodowaniu ich własnych odmian. To może być ciekawe, robienie jakichś krzyżówek, na przykład creepera ze świnią. <laughs> No ale zbieranie lubianych i nowych mobów. Czyli może się zdarzyć zapewne tak, że to Minecraft Earth będzie pierwszą wersją, na jaką pojawi się nowy potwór lub zwierzę, a dopiero później zostanie on dodany do zwykłej wersji Minecrafta. Coś takiego byłoby genialnym pomysłem marketingowym z ich strony i zdziwię się, jeśli czegoś takiego nie zrobią, aby wypromować swojego mobilniaka. Czyli w dużym skrócie, gracze chodzą po mieście, zbierają bloki i moby, a później dzięki nim budują jakieś ciekawe budowle i udostępniają je do sieci tak, aby inni mogli je także zobaczyć. Oh boy, nie mogę się doczekać tysięcy pomników męskich ding-dongów w moim mieście. Coś, nie pamiętam, ale to jest generalnie ktoś zrobił sobie dom. Nie wiem, co to ma być. Generalnie to chciałem powiedzieć, że on jest chujowy. Dziękuję, idziemy dalej. Ja osobiście, jeśli położę swoje łapy na tej gierce, to pierwszą rzeczą, jaką będę próbować zbudować, to będzie logo Związku Furasów Nanibaja. <laughs> Co ja o tym myślę? Pomysł jest naprawdę genialny. Jedyne, czego się boję, to to, że te budowle będą bardzo ograniczone albo będą wymagać jakiegoś dokupowania bzdur za prawdziwe pieniądze. Pokémon Go było sukcesem głównie dlatego, że było czymś dotąd niespotykanym, pierwszym w swoim rodzaju i monetyzacja tej gierki była dobrze zrobiona. Gracz, który nie płacił, musiał poświęcać tylko niedużo więcej czasu od tego tak zwanego gracza premium. Jeśli jesteście zainteresowani zagraniem przedpremierowo w betę tej gry, to w opisie dam link do oficjalnego formularza rejestracyjnego. Nawet jeśli się nie dostaniecie do bety, to i tak w wasze ręce wpadnie unikalny skin do bedrockowej wersji Minecrafta. Znicz dla wszystkich biednych istot, które grają w Bedrocka. <laughs> I to tyle. Dziękuję za oglądanie.